<laughs> Lekki przypał. Znowu zapomniałem włączyć nagrywania, ale jak widzicie, to jest dopiero wprowadzenie. Tutaj nasza Eden, nasza, nie nasza, przyjechała na jakieś e, pustkowie, pełno śmieciorów, jak widzicie. Jest jedna mała roślinka. Looks uh, like my old place. People use, I live here, I think. Dobra, że co, że tu kiedyś mieszkała? Tak to wygląda? Mm, dobra, nie chcę mi się tego czytać. Need to collect a certain request block to finish the quest. No dobra. I to są, aha, to są e, tlen. Tleny. Dobra. I tutaj. I tu podwójne. Wszystko, tak? No i zobaczymy, co z tego będzie. O! Z tlenu sobie torbę wyczarowała. Dobrze, ale nie, najważniejsze, że jest animacja, że coś się dzieje. Tyle mi wystarczy. I can breathe around. Dobra, nie mogę uwierzyć, to jest cud, mogę, mogę oddychać. No, jak ona tym samochodem tutaj <laughs> z firanką i z wybitą szybą przyjechała, nie mogąc oddychać. No ale dobra, nie czepiamy się, nie? Nie czepiamy się, może potem ta fabuła będzie się <laughs> bardziej kleiła, ale ja tam jestem zajarany na tą grę, wam powiem. Dobra. Dawać dalej. To jest worek z cementem. Tam jakieś, jakieś gry, grzyby trujące były. Coś ten, ten piesek tam mówi w tych... To kamień, tak? Kamień. Wiadro. Fajnie, fajnie. A, i teraz ze śmietnika będą wychodziły te, nie? Tutaj różne gadżety. Czyli rękawiczki. I z rękawiczek co? Penseta. Stara, dobrze znana i kochana mechanika. Szczotka. Szczotka z pensety. Kurde, krzesło mi strzela. Complete day one of camping.
Czyli szybko poszło. Bez, to było ciężkie, but... A, było ciężko, ale wszystko jest zrobione. Yy, założę się, że teraz świat będzie o wiele bardziej zielony. Ciężko będzie, żeby ziemia również taka była. Może ludzie na ziemi nie byliby tacy chciwi? Dobra, no wiadomo, o co chodzi, nie? Zniszczyliśmy planetę. Bidna Eden przechodzi stany depresyjne. Ale wiecie, ale samochodem jeździ, prawda? Dwutlenek węgla wydziela niestety. Atmosferę truje. Dobra, jest kokos. Czy to tam było? Jakieś nasionko pewnie. Kokos. Dobra, czyli, czyli jest i roślinka. Aha, no tak, z roślinki C O dwa. Fajnie to pomyśleli, fajnie. No, no, a tutaj, że ze śmietnika. No, to jest plus. To mi się podoba, to mi zaimponowali. Tyle wam powiem. Mm, I feel better now, I pick it up. Dobra, teraz się czuję lepiej. Powinnam to zrobić wcześniej. Dobra, nie mogę się doczekać. Celebrate instant ramen. Saving occasion. Dobra, coś tam by chciała to świętować. Że teraz coś z wodą, tak? Może będziemy tutaj jakoś tą, tą, tą wodę filtrować. Hmm. Dobra, obrzydliwe. Yy, ta woda zardzewiała, ale potrzebuje wody, żeby przeżyć.
Zapach, czy może smród przypomina, nie wiem, co to jest ten Liam, może jakieś miasto? Czy może nie my tego chłopaka jej? Yy... Aha, tak, Liama, że gorzej się... Oni śmierdzili jeszcze gorzej. Dobra. Czy ten ramen to jest może pies? Zobaczymy. Co tutaj mamy? Jakąś fifkę. Wszystko jest. Czyli gwóźdź. Tylko wiecie, gdyby nie było tej cywilizacji ludzkiej, tych chciwych ludzi wcześniej, to ona by ani nie miała tego kosza, ani nie miałaby plastikowych rękawiczek, ani, kurde, skrzypi mi to, ani pudełka na narzędzie, skrzynki na narzędzie. No, więc tak wiecie, samochód, samochodu też by nie miała, nie? Aby miała w średniowieczu czyste bajorko. I co jest? Wysuszyło się? To nie tak miało być. No, trzeba było jednak zostawić brudną wodę. Teraz umrzesz z pragnienia. I could use a glass of fresh water. Water so precious. Ona by chciała, czy może użyć? Aha, bo ona ma water container. Może, może do, pod deszcz, nie? Że to jest pustynia. Dobra, to, to sobie zrobimy ten. Już na następną nasiadówkę. Trzymaj ta się.